Dociągnąłeś pasy? Dwa, jeden, go. dwadzieścia, sześć prawy, sześćdziesiąt, od lewej prawy, nawróć za słup, cztery lewy przyciąć, osiemdziesiąt, uwaga, hamuj syf, trzy lewy nie ciąć, na plac dowolny nawrót, trzy prawy, osiemdziesiąt, hamowanie trzy prawy, zostań do dwa lewy za pachołek, sześć, sześć, lewy i meta, hamul. Bardzo ładnie. Za szybki jesteś, muszę po prostu szybciej dyktować chyba.
No.
Nie spodziewałem się.